Hej, cześć, siemanko, witaj w nowym odcinku na moim kanale, witaj w nowym openingu na moim kanale. A właściwie nie, nie openingu, tylko kompilacji wszystkich skrzynek, które otwierałem. Wszystko to wynikło tak na dobrą sprawę od Krzyśka, wielkie dzięki Krzysiek, wiem, że to oglądasz. Po prostu wynikło to, że powiedział, a no ty słuchaj, często skrzynki sobie otwierasz, to weź tego kompilację zrób, wiem, że to wszystko nagrywasz, to ja ci to zmontuję, a no i właśnie Krzysiek mi zmontował, jeszcze tego nie oglądałem nawet, nie pamiętam, co tutaj wypadło, są nawet skrzynki jakieś z marca czasami albo z lutego, także serio nie pamiętam, co mi tutaj poleciało. Ale mam nadzieję, że poczujesz się jak na openingu. W takim razie zapraszam. I pierwsze, o coś na drugim koncie, naklejki Enfu, jeżeli dobrze czytam, tak, naklejki Enfu. Nie wiem, bo ja tak naklejki to ja rzadko, jak są te kapsuły, to... Jednorożec. Jednorożec jest nawet spoko. Ale to chyba coś kosztowało, jeżeli dobrze pamiętam. Pamiętam, że jakoś za kapsułę wydałem 80 centów. O, a za to 2,40. No to props jest. No to jestem już na plusie po pierwszym openingu. Okej, Wildfire. Co tu? Jakaś nowa statek poleciała. Bizon. A czego ja się tutaj kurde mogłem spodziewać? Czego ja się mogłem spodziewać? Jasne, że Bizon. I kolejny Wildfire. Jejku, ile ja tego otwierałem. Ja nie wierzę, ile ja tego otwierałem. O, 5-7. O, ale ten 5-7 to jest Triumvirat, coś takiego, to tak chyba. Tak to chyba brzmi. To on jest fajny, na serio. Minimal wear, spoko. Kolejny Wildfire. O, tutaj będzie przewaga Wildfire w tym openingu, ja to już czuję. Nowa znowu Hyper Beast. I PP Bizon. Wiecie co, ja pamiętam mniej więcej, znaczy, jak coś mi dobrego poleciało, to raczej to pamiętam. Dobra, kolejna skrzyneczka, kolejny kontener właściwie. Kontener, jejku, pojemnik. Teraz mamy te naklejki i z nich odliczanie. A to jest bardzo fajna naklejka. Ona mi się, pamiętam, podoba. Nawet gdzieś sobie przykleiłem, tylko już nie pamiętam gdzie. Ale fajna jest, nieprawdaż? Fajna, fajna. I kolejny. O, pamiętam, że miałem taki dzień, że po prostu było kilka tam tych promocji, jakby tych ofert znaczy się. I sobie otwierałem. Chyba trzy otworzyłem czegoś tak. Teraz kapsuła z paniami. Nie wiem, czy te panie są w ogóle coś warte. O, pierwsza, no wspaniale. Yvette. Spoko. No i kolejny Wildfire, a cóż by to mogło być innego? Cóż by to mogło być? I uwaga, Pipi Bizon. Wspaniale. A ja pamiętam, że potem jakoś z tych wszystkich bizonów, chyba było 8 bizonów, sobie z tego kontakt taki zrobiłem i mi coś poleciało takiego dosyć spoko, pamiętam, że się nawet cieszyłem. O, tutaj chyba na szybko przed jakimś meczem otwierałem, jeżeli dobrze pamiętam.
No i Wildfire przed meczykiem. Czyżby to był Cobblestone? Tak, to chyba był Cobblestone. I Jambia. Wspaniale. Genialny skin. Polecam. Minimal Wear, tragedii nie ma, ale on zawsze wygląda, on mi zawsze wygląda Field Testeda. I dla odmiany mamy Revolver Case'a. Niespodzianka, to dam. I... O! A tak, StatTrak. Tak, pamiętam to. To mi poleciało wtedy, kiedy live'a miałem. Jakoś sobie byłem wróżbę przed meczem, jak graliśmy z chłopakami, matchmakinga. I poleciał ten 5-7, właściwie już tak cieszyłem, a tu Battle Scarred. Ale spoko nawet. I MLG. Aha, tutaj były, tak, tutaj były te stickery, te autografy właściwie. Te autografy były, pamiętam. I co mi Seist mi poleciał, tak. To jakoś jeszcze kojarzyłem, faktycznie. I Chroma dwójka. Chroma dwójka, tego jeszcze dzisiaj nie było, tego nie było. Przeleciał 5-7 i Obrzyn. Origami. Rewelacja, polecam. Ładny, nawet ładny. Lekko używany. A chyba nawet w niego gram do tej pory na drugim koncie, bo to jest moje drugie konto w ogóle. Dobra, i przechodzimy dalej. Kolejny Wildfire Case. Kolejny Wildfire Case. Uwaga, uwaga. Same niebieskie przeleciały. Coś się baguje. Mac 10. Lapis Gator. To w ogóle nie widziałem nic fioletowego, tam ten Glock się na końcu pokazał. I uwaga, kolejny Wildfire Case. Tym razem już coś leci fioletowego. <gasps> O kurczę, tego nie pamiętałem, bez kitu. Kumicho Drago. Kumicho Dragon, przepraszam. To. I to jest po polsku jakoś chyba... Smok Kumicho? Coś takiego. Ej, to słuchajcie, Field Tested to już mi każdy. Od czerwonego, no oczywiście niebieskiego już wszystko mi poleciało. To uwaga, ile to? 6 euro prawie, no to skrzyneczka, skrzyneczka mega na plus. I kolejny Wildfire Case. Pamiętam, że chyba wtedy sprzedałem tego Digla i od razu sobie coś otworzyłem, taką jakoś miałem. Tak jakoś mi się chciało. And Yuski. Dobra, jedziemy. I był StatTrak, no ale scout bez StatTraka. Obok był blisko statek. Szkoda, że nie wyleciał. Szkoda, szkoda. Battle Scarred jeszcze. One wszystkie wyglądają tak samo to. W ogóle miałem taki pomysł, żeby zrobić taki jakiś przedpomysł, żeby zrobić odcinek o skinach, które wyglądają tak samo, których jakby stan nie ma znaczenia, nie? W sensie wyglądają tak samo w Battle Scarredzie i tak samo wyglądają na przykład w Field Testedzie albo lepiej. I tak już miałem to robić, ale zobaczyłem, że na YouTubie po prostu coś takiego było i nie zrobiłem, bo nie ma sensu kopiować odcinków. Ale dobra, kolejny Wildfire Case. Uwaga. I PP Bizon. Rewelacja.
Minimal wear, a to nie ma masakry. I tutaj jakoś sobie Wildfire Case'a przed meczem otwierałem. Był Kumicho Drago, gdzie BT, USP, Izolator. No okej. No i słuchajcie, to było na tyle w dzisiejszym openingu. Mam nadzieję, że taka forma tobie się spodobała, drogi widzu. Też mi się bardzo fajnie to nagrywało. Naprawdę fajnie się nagrywało i fajnie sobie było przypomnieć, jak to właśnie się to kiedyś otwierało. Bez kitu nie pamiętałem niektórych, naprawdę nie pamiętałem jakoś sobie tak, nie zdawałem sprawy, że tyle tego otwierałem. A jeszcze mam trochę takich nagrań, także jeżeli wam się ta kompilacja spodoba, no to myślę, że w przyszłości zrobię kolejną, bo naprawdę spoko mi się to nagrywało, muszę przyznać, że fajnie, fajnie. Ale no cóż, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że tobie też się spodobał, bo mi się podoba. Mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym odcinku albo w kolejnym openingu. W takim razie trzymajcie się, do następnego strzała, hej!
Until you find your way back home.